Hej, tu Adam i witam na moim kanale. A dzisiaj będzie test pieluszek jednorazowych. Mam sześć różnych modeli. Dwie to są Pampersy, czy marki Pampers. Jedne to są Pampers Premium. O, które to były? To jest Pampers Premium. Zwykły Pampers. Dodatkowo mam z dwóch popularnych sieci spożywczych, z sieci marketów, czyli z Biedronki Dada, z Lidla Toujours. Dodatkowo jeszcze z Rossmanna mam babydream i ekologiczne Naty. Prosiłem wcześniej żonę, żeby oceniła tak w skali szkolnej te wszystkie pieluszki i dała w ten sposób. Pampers Premium dostał komplet, czyli dostał aż sześć. Później był zwykły Pampers, dostał piątkę. Następnie, jeśli chodzi też o miękkość, o wszystkie różne walory takie użytkowe według niej. Następnej ex aequo były Dada i Toujours razem z Rossmannem. A na samym szarym końcu plasuje się Naty. Owszem, fajne są, bo są ekologiczne, ale w dotyku są zdecydowanie sztywniejsze, takie mniej przyjemne, jeśli chodzi dla skóry dla, w, w dotyku. Więc tak ciężko określić, żeby były bardzo przyjazne dla dziecka. To jest, sądzę, że produkt fajny, jeśli ktoś jest mocno nastawiony proekologicznie, bo tutaj teoretycznie nic złego nie zostało użyte, żadnych jakichś barwniki do wybielania, jakieś inne takie rzeczy. Żadnych tak samo tworzyw sztucznych teoretycznie nie ma. Tak przynajmniej twierdzi producent. Z tego co pamiętam, to była szwedzka marka. Zaraz, za chwileczkę będziemy testować jeszcze ich chłonność. Przygotowałem wodę do testu chłonności. Ustawię tutaj na początku pampersy, właśnie tak jak były numerowane w sensie przez moją żonę. Najpierw Pampers Premium, później Pampers zwykły, Dada, Toujours, Rossmann i Naty. Będę wylewał wodę właśnie na te pieluchy. Następnie będę kładł dwa takie ręczniki kuchenne. Przykrywam później to książką, żeby sprawdzić w sensie od, odciśnięcie, jak to wszystko się wchłonie faktycznie, a ile będzie później wilgotności na zewnątrz. Wkładam tutaj, przygotowałem sto mililitrów zabarwionej cieczy.
Tylko tutaj za dużo miejsca nie ma, może będę po trzy sprawdzał. Więc na pierwszy ogień idą dwa pampersy i pieluszki Dada. Są takie fartuchy trzymające właśnie, żeby się nic nie wylewało. I teraz mam w miarę, w miarę jednakowe książki, żeby dociążyć. To będzie trochę symulowało jednak dziecko w tym. Wiem, że to marna symulacja, ale zawsze będzie to w miarę podobne obciążenie wszystkiego. Trochę tu dociśniemy każde i będziemy sprawdzać. Pierwsze są pampersy premium. Odrobinkę wilgoci zostało, ale zasadniczo jest suche. Jeszcze tak sobie ręką sprawdzę, docisnę mocniej, ale praktycznie wszystko wchłonęło. Na dotyk też jest to może delikatnie wilgotne, ale zasadniczo nie ma z tym żadnych problemów. Zwykły pampers już jest troszkę gorzej, tu więcej zdecydowanie jest, może będę tutaj jeszcze pokażę tak później dla porównania. Zdecydowanie więcej jest tej wilgoci, co została. W dotyku też jest trochę mniej fajne, ale to może trochę dlatego też tej wilgoci, chociaż nie, wilgoć jest po całej powierzchni rozłożona. Część tutaj przy kołnierzu zostało. No i na końcu, ło, tu to już w ogóle jest dużo. Zdecydowanie tu jest całkiem mokre. Każda miała mniej więcej tyle samo czasu na wchłonięcie. Teraz w dotyku jest to prawda już w miarę sucho, jak tutaj wezmę, zobaczę, porównam. Chociaż nie, jak tu przycisnę, to zostaje znowu mokra plama.
W zwykłym pampersie jak przycisnę, to już jak się wchłonęło, jest wchłonięte, nie ma już więcej wilgoci. Na początku było, było gorzej. No i przy tym premium to już na samym początku pokazałem, ale też nic już więcej nie przecieka. To złożę. Teraz będzie pora na kolejną trójkę. Toujours, babydream. Ten ma dość wysoki kołnierz, właśnie ten, o którym wspominam, żeby się nic nie, nie przeciekało w porównaniu do, to jest naprawdę wysoki, w porównaniu do tych y, Toujours. Pampers też ma dość wysokie, a Dada ma takiej samej chyba wielkości jak te Toujours. Zresztą jak tak obserwowałem, to one z-, wyglądają bardzo zbliżone do siebie, tak jakby prawie z jednej fabryki wyjeżdżały. Te ekologiczne Naty też nie mają zbyt wysokiego kołnierza, chociaż wyższy niż w przypadku Toujours i Dady. Więc tutaj od początku wlewamy wszystko. O, tu już wlewam, zobaczymy jak to wyjdzie. Mam wrażenie, że najmniej się wchłania, największy bałagan robię w tych. Dobrze, tu kolejne ręczniki na Toujours, babydream. Na tamtym może strzepnę trochę, żeby było mniej tych takich kropelek luźnych. I tak samo książka, książka i książka. Też lekko docisnę każda. I chyba możemy sprawdzać. Tu na Tużurach sytuacja jest praktycznie taka sama jak na Dady. To trochę potwierdza moją tezę, że to są z tej samej fabryki nawet pieluchy.
Babydream też jest dość dużo tego, ale jest, mam wrażenie, trochę mniej, tak, wygląda na mniej niż na e, Tużurach i e, Dadę. Za to te Nanty, mimo że na początku najgorzej wchłaniały, tak tu mnie zaskoczyło, że jednak dość dużo wchłaniają później. Na początku pierwsze wrażenie jest takie, że właśnie nie wchłania się od razu, ale nie oszukujmy się, dziecko jak ma założoną pieluchę, to jak ledwo jak się wysika, się nie, nie przebiera, więc to trochę czasu tam musi też wchłonąć. Te Nanty mają, są bardzo zbliżone do tych zwykłych pampersów. Jeszcze sprawdzę tak też dociśnięcie. Po czasie nie ma żadnych plam. Tych Nanty. Baby Dreamach. Tu już troszeczkę wychodzi jakby z pieluchy. I w Toujours też zostają plamy. Więc jeśli chodzi o chłonność, moim zdaniem bezapelacyjnie wygrywają Pampers Premium. Z kolei drugie miejsce, tu bym się właśnie zastanawiał, tu nawet ex aequo dałbym, jeśli chodzi o samą chłonność. Zwykły Pampers i te ekologiczne Nanty. Następnie moim zdaniem babydream, rossmannowskie i ex aequo na samym końcu Toujours i Dada. Powiesz, które Pampersy są najlepsze? Tu razem z użytkowniczką podsumujemy teraz całe te testy. Dla nas najlepsze są Pampersy Premium. I jeśli chodzi o wygodę zakładania w dotyku, jak widzieliście w chłonności, są zdecydowanie bezkonkurencyjne jak na razie z tych, co tu testowaliśmy. Prawda, mała? Następne były Pampersy zwykłe. Te w dotyku są fajne, w chłonności też są bardzo, bardzo dobre. Chociaż tutaj te Nanty troszeczkę je wyprzedzały. Ale z kolei one są w dotyku słabe, więc ja bym je zakwalifikował na przedostatnim miejscu, albo nawet na ex aequo na ostatnich miejscach. Następnie, następnie po Pampersie Premium i Pampersie zwykłym jest babydream. Chłonne, fajnie, fajnie chłonne, one są troszeczkę, mam wrażenie, mniejsze mimo wszystko. One są fajne właśnie, bo są wszystko jedynki. Nie wiem jak z większymi rozmiarami, może też pokuszę się o test późniejszych, większych rozmiarów. Są jedynki dla noworodków też i dla właśnie takich bobasów już jak tutaj mamy, dla, nie, dla niemowląt, do pięciu kilo, to jest dwa pięć kilo. Te babydream są fajnie wyprofilowane, ładnie się pod pępkiem właśnie trzymają, jak, jakby jeszcze była pępowina. Z kolei pampersy musieliśmy podwijać, żeby to wszystko dobrze się trzymało. Na samym szarym końcu właśnie Tużury i dady w chłonności moim zdaniem poległy. Jeśli chodzi o e, walory właśnie takie do, dotykowe, tu jest, tu jest przyzwoicie. I dlatego bym umieścił ex aequo razem z tym Nanty. Nanty są fajne, chłonne i są ekologiczne, jeśli dla kogoś to jest bardzo ważne. Co mała, co? Już zaraz kończymy. E, więc ex aequo te trzy pieluszki są na ostatnim miejscu. Więc jeśli się podobało, zachęcam do, do subskrybowania kanału. Jeśli macie jakieś pytania i sugestie, zostawcie komentarze. No i z... co mała, co? O subskrybowaniu mówiliśmy. Co? Co? To ja muszę kończyć, muszę się zająć młodą, więc do zobaczenia następnym razem. Hej!